Witam ponownie, zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w zupełnie innym miejscu i czasie, ponieważ mamy dzień siódmy, godzina 9. Dzień siódmy, the final day, ostateczny dzień. Dlaczego jesteśmy tutaj, a nie tam, gdzie skończyliśmy? Ponieważ, tak jak wpisałem w biuletynie, nagrywałem dawno, dawno temu, to chyba było, nie wiem, z 2 tygodnie temu, czy jakoś, tak? Ale nagrywałem, plik filmowy mi się zmarnował, a ja nieopatrznie zapisałem w tym momencie podczas nagrania. I dlatego wszystko się straciło w cholerę. Co jest dosyć deprymujące i dlatego kompletnie mi się nie chciało nagrywać Devil Survivora. A powinienem był to nagrywać wcześniej. Przy czym to też ma związek z tym, że kolejna misja jest dosyć ciężka. Ale cóż, co się stało? Ominąłem misję Sage of Time, nie chciało mi się tego robić, mi się z tym męczyć. Porozmawiałem z jedną osobą, bo musiałem, to nie wiem, albo z Shoji, albo z Atsura, albo z Amane. Oni i tak nie mówili nic ciekawego. Amane chciała, żebyśmy byli Jezusem 2.0, Mesjasz, w ogóle poprowadź ludzkość, ła, świetnie, super, kwiatki i kucyki, i tęcze i żelki. Atsuro nie pamiętam kompletnie co mówił, a Shoji wspominała coś o swoim mentorze. I cóż, potem nadszedł koniec dnia. Na końcu dnia dostaliśmy parę maili. Maile mógłbym wam nawet przytoczyć. O, widzicie. Yuzu chce uciec i Kaido jest gotowy, żeby podbić świat. Tak. To nam pokazuje, jakie zakończenia mieliśmy do wyboru. Ja miałem niestety tylko Kaido i Yuzu, ale i tak bym wybrał Kaido, więc w sumie wszystko jedno, jak to się skończyło. Przyszedł też Gigolak powiedzieć to i owo i cóż. Ale tak, po wybraniu zakończenia Kaido, właściwie to ścieżki Kaido, Yuzu i Midori postanowiły od nas odłączyć, ale na ich miejsce pojawił się Kaido oraz Naoya. Z samego rana dołączyła do nas Mari oraz Black Frost. Nie używam Black Frosta, Black Frost jest taki mech. Ale cóż. Ogólne założenie ścieżki to jest, żeby podbić świat przy użyciu demonów i zostaniu królem Beli. Tak, jeśli zostaniemy królem Beli, będziemy mogli walczyć z Bogiem i jeśli wygramy z Bogiem, w czym Naoya nam oczywiście pomoże, bo Naoya jest taki fajny i w ogóle, wtedy będzie jej! Będzie impreza, ło. Ale tak czy siak, moje ustawienie to obecne to jest Darki z Megiddo, Mazio i Medią. Kaido jest obładowany fizycznymi atakami. Myślę, czy by mu nie dać czegoś za weak kill, ale naprawdę... <clears throat> Przepraszam, naprawdę jakoś tak W sumie sam nie wiem. Przy okazji Diarahana nie może, bo nie ma magii. 8 magii, ale mech. No i Mighty Hit. Tak, Mari jest praktycznie tak jak Yuzu, tylko że wywaliłem jej Amritę. Stwierdziłem, nie dostaję statusów aż tak często, więc na co mi Amrita w gotowości, więc dałem jej Ziodyne. Zobaczymy, jak to wyjdzie oraz Noja z Holidensem i Maragidine. Noja jest magiczny, więc jej magiczny Noja, la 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 la. Nowych demonów nie stworzyłem sobie. Nie, nie stworzyłem nowych demonów, przynajmniej sobie nie przypominam żadnych. Niestety Darki ma za niski poziom, żeby stworzyć takie demony, jakie bym chciał. Dlatego pójdziemy na tę misję z tym, co mamy, a dopiero potem będę się zastanawiał nad tym, co sfuzjować sobie. Mam nadzieję, że dostanę przynajmniej 2 poziomy, wtedy będę mógł sobie fuzjować do woli. Bo będę miał całą masę nowych opcji. Ale tak, Belberit wsadził Jezebel w Amane, użył jej i tak dalej, i tak dalej, ale musimy się dostać do umysłu Amane. Dlatego musimy ją pojmać, unieszkodliwić, oszołomić i takie tam i podpiąć jej umysł do komputera, a potem tam wejdziemy i magiczna kraina tęczy. Przy okazji Amane nie jest sama. Amane ma całą masę szomonkajów do pomocy. Przy okazji Naoya Joker został nazwany Kainem, dzieciem Boga. Więc dzieciem? Czy dziecięciem? Chyba dziecięciem chyba. Tak czy siak. Twój spisek jest już ujawniony, bla bla bla, glitch. Tak, moim spiskiem jest nie mieć szyi i ramion. Jak to odkryłaś? A, to były lata przygotowań ze szklaną kulą. A. Tak, musimy pokonać wszystkich. Niestety misja nie jest prosta. Misja nie jest prosta dlatego, że nie dość, że cała masa ludzi tutaj ma Evil Wave, a jedna osoba ma Chaos Wave, to Amane ma Mitame Zendure, ma Rangdę, sama ma 52 poziom i ma Megido oraz Holidance i Mediarahany i Anti-Most i Magic Yin. Tak. A propos Magic Yin, chcę go skrakować. Ty sobie haszosapę? A ty w sumie niczego nie musisz krakować, bo i tak ci się nie uda, ale... No ale załóżmy, zobaczmy, czy ci się uda Samarekarm. A ty, mój drogi, co ty miałeś? Znaczy, ja chcę ci Ice Repel dać. A to jest tyle, tyle wyborów. W sumie RS8.
A czemu nie RS8? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przy okazji. Moja taktyka na dziś to dwie osoby na prawo, dwie osoby na lewo. Dlaczego? Ponieważ chcę najpierw sprzątnąć wszystkich Shomonkaiów, żeby potem na spokojnie się wyleczyć, stwierdzić: cześć Amane, przyszedłem tutaj cię zabić, proszę nie zabijaj mnie, to moja śledziona, nie wyrywaj mi nogi, nie, co robisz, au, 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 ten ból. Tak, Shomonkai mają to do siebie w tej misji, że nie będą się ruszać. Tak samo Amane nie będzie się ruszać, dopóki nie znajdziemy się bardzo w ich zasięgu. Dopóki nie będą mogli do nas podejść i walnąć nas z Evil Wave'a, wtedy do nas nie podejdą. Przy okazji Mari jest tutaj baitem, tak. Słowa trudne po polskiemu, niestety. Drain. O nie! O nie! O nie! Niestety muszę jakoś wyciągnąć tych Shomonkaiów dla Darkiego. O nie! Au! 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 Seriously! Jak to dobrze, że mam double up. Cześć, słyszałem, że chciałeś oberwać Megido w twarz. Przy okazji, czy nie wywaliłem mu Medi? Chciałem mu dać Drain, ale cóż. Słyszałem, że jesteś podatny na ogień i... Na w sumie co za różnica. Równie dobrze może tak zrobić. I teraz będzie... Au, ból. Jej, wszyscy umarli. Jak to umarł, ten nie żyje. To co, dwóch za jednego? Hmm? Hello! A Laxmi. Niestety nie chce mi się męczyć z zabawą w krakowanie, więc dlatego też When I saw her face, now I'm a believer. O, patrzcie. To po prostu jest niedorzeczne. O nie, to Giga Jama. No. I teraz przydałaby mi się Amrita. Tak. O, nie dostaję statusów tak często. I ten jeden raz oberwałem statusem.
Aj. Kto ma Amritę? Mikazuchi ma Amritę, okej. W sumie no effect. Mech. Media. Mass media! Pciu. Byłem pewien, że to mi coś zrobiło. Ale tak czy siak, Naoya może się bić z tobą. Tutaj Shomonkai po tej stronie mają to do siebie, że mają wall i barrier. Wall odbija jednorazowo wszystkie ataki fizyczne. Dlatego mógłbym zaryzykować, ale tego nie zrobię. Natomiast odpowiednik to bariera i bariera odbija wszystkie ataki magiczne jednorazowo. To znaczy ni mniej, ni więcej, że odbija je tylko jeden raz, więc jeśli walniemy berserkiem dwa razy w tę samą osobę, to pierwszy zostanie odbity, drugi już trafi. Ojej, to... Tak, a propos bariery. Dlatego też ty możesz się bronić, ty możesz się bronić, chociaż Holy Dance by się pewnie przebił, a ty możesz użyć berserka. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Au. Nie, nie, nie. Gorzej, że z Pazuzu mam związane pewne plany co do tej misji, dlatego niestety Pazuzu, jeszcze nie jesteś gotów umrzeć. Resurrection z drugiego końca mapy, jej. Załóżmy ty tutaj. A ty, mój drogi, rzuć się na tego z Hashosososopą. Tak, wiem, że to jest Hasso Happa. O nie, to bariera, patrzcie, ja wcale nie używam magicznych ataków. Co ty, i jeszcze mam drain do tego, więc czemu nie? A niech będzie na Culebra. Ej! W sumie tak też może być, tak też może być. Mniej expa, ale... Tak, to mi się może przydać. Kiedyś, kiedy Kaido będzie gotowy to mieć. Aggravate. Doskonale, doskonale. Mari, możesz umierać w spokoju. O mój Boże, nie wiedziałem, że ty jesteś aż tak poszkodowana. Au. Proszę, nie zabijaj, nie, nie. Ach.
Dobrze, to w takim razie Mari, ty musisz uciekać ile sił w nogach. Dziękuję bardzo. Przy okazji wskrześ Kresnika, ponieważ Kresnik też może wskrzeszać. A coś czuję, że wskrzeszenia mogą mi się przydać. A Amane durr. Pani Amane, może powinniśmy im pomóc? Nope. Nope, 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 don't want to, nope. Ojej, nie muszę się leczyć, bo ty mnie nawet nie możesz zaatakować z tej odległości. Ups. O nie. O nie, to w ogóle... A, zobaczymy. Nie, oczywiście musiał walnąć i tego, i tego, zamiast walnąć ich obu. No, znaczy walnąć jedną osobę dwa razy. I tyle z jego Drain Hita było. A. Przy okazji też muszę... Jak mu tam... Sfuzjować Kresnika z czymś. Kudlaka. W sumie najlepsza by była fuzja Kresnika z Kudlakiem. Ciekawe, który muszę mieć poziom, żeby ich sfuzjować. O nie, Bonfire! O nie, o nie, patrz, patrz, Megiddo. O nie, to ty, jak jest Bonfire, to ty zaatakuj ciebie, a ty Mighty Hit w też ciebie. W sumie zrobiłem to źle. Ale przynajmniej nie ma już Evil Wave. Bo teraz Berserker zrobi Endure i o. Chociaż z drugiej strony mam ekstra turę. Z drugiej strony mam Revenge. Masio, czemu nie atak? Tak, Endure. Nie cierpię, kiedy wrogowie mają Endure. To jest irytujące. Przy okazji przydałby mi się jeszcze jeden poziom Darki. Ty weź sobie medię, użyj na sobie. I Darki teraz będzie w pogotowiu tutaj czekał. O, Mari nie ma już tego, dobra. Ty pójdziesz tędy. A ty możesz go zabić w sumie. Nie jesteś mi już potrzebny. Fuck, ty masz wall. Czy ja chcę zaryzykować? Nie chcę zaryzykować. Ale ty możesz ryzykować i ty też możesz ryzykować. Shieldol. Ja nie, czekaj, ja mam drain. Ups. Fajny shieldol.
Ach, Almighty Damage, taki Almighty. O, moje siły. Teraz. Czy ty masz... Ty masz charm. Charm! Wow. No dobra. Ty przejdziesz tutaj. A ty... Czy ty masz go... Nie, jeszcze nie. Musisz być kawałek dalej. Co ty masz? Ty masz wall. Doskonale. Przy okazji ty masz Taotaja. Ach, ten Taotaj. Zrobimy tak, Holy Dance i ty zaatakuj Taotaja. A nie, oni mają wall, no faktycznie. To ty popełnij samobójstwo! No powiedzmy, że to zadziałało w ten czy inny sposób. Ups. Tak, bo to nie mogło walnąć Taotaja dwa razy. Nie, po co? Ech. A tak, Devotion. Tak. No dobrze, ty idź też tutaj i zobaczymy, jak to wyjdzie. Przy okazji Kresnik wskrześ Kudlaka. O ironio. Przynajmniej Kudlak będzie jakąś zapchaj dziurą. I wszystko na nic. Zobaczmy, jaki ty masz? 3 i 2 i 3. Dobra, raz, dwa, trzy. I może mnie tu sięgnąć. Dobra, jestem w stanie to przyjąć na klatę. A żeby nie było zbyt wygodnie, cześć. I ty tutaj. No, nie chcą iść. Ech, no to sobie poczekamy. Ej, Amane, ja też umiem kończyć tury. Tego się nie spodziewałaś, co? Nie, kończenie tur, moja jedyna słabość. Zobaczmy. W sumie mógłbym Holy Dance użyć, mając nadzieję, że Taotaj zginie, ale Maragnidine i Holy Dance. I Media. Niestety Kudlak jest pierwszy, co mi się nie podoba. Proszę, walnij Taotaja Pazuzu tak z 3 razy.
Nie. I dlatego będziesz obrywał devotion na każdym kroku. W sumie mógłbym już zaatakować Amana. Ha. Na. Ej, im więcej devotion, tym mniej many dla niej. Chyba. Czekaj, co kosztuje devotion w sumie? A, to Rangda nie będzie miała many, okej. A tak kusi, żeby tam podejść i go złoić, ale nie. Przestań używać devotion! I dlaczego nie użyłem Recarm na Kudlaku znowu? W sumie mi się mana niedługo skończy. Ale wiecie co? Użyję Holy Dance i zobaczymy, jak to będzie. No tak. Będzie dokładnie tak samo. Och, dziękuję bardzo. No naprawdę. Tyle się męczyć. To w sumie ciebie mogę już odwołać. A ty uciekaj. Albo nie, ty zostań. Ty spróbuj wybejcić kogoś. Właśnie to... Wiem, że mogę popełnić błąd, ale deal with it. I zobaczmy. Mari, wskrześ, wskrześ, wskrześ. Załóżmy Kudlaka. Jeszcze sobie Lejlę wskrzeszę. I teraz bardzo ważny ruch z mojej strony. Niestety Hekatę odwołam, co może się na mnie odbić, ale Darki sobie przyzwie Pazuzu. I w ten sposób mam zasięg ataku o długości 3 kratek. Dlatego powinienem przejść z tej strony. A, doskonale. Bonfire. Au. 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 A, w sumie Diarahan na Kaido. Och, ja tego mogę bardzo pożałować.
Bardzo mogę tego pożałować, ale zobaczymy, czy mi się uda. A, zobaczmy. Tu, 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 tu. Deathbound. Berserk, a ty załóżmy Drainuj Shomonkaja. Wow! On chybia. No serio go obronił przed Drainem. Jakie to słodkie. To załóżmy Mighty Hit na ciebie i Drain. Nie, Ziodyne na ciebie. A, szlak, ty masz Endure. Ups. Dobrze, tego nie przewidziałem. Teraz jak Amane się uaktywni, to też dobrze. Chociaż nie, to wcale nie jest dobrze. A, rzucę w ciebie wszystko, co mogę. Właściwie to nie. Ty zostań z tyłu i wskrzeszaj. Dobra, ty możesz sobie teraz Hekatę przywołać i użyć Bind Medi użyć. Chociaż Bind jest świetną alternatywą przeciw Amane. O, to będzie takie złe, to będzie takie złe, to będzie takie złe, to będzie takie złe, to będzie takie złe. Och, jestem rozczarowana, bla, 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 bla. Ej, a wiesz, co jest najlepsze, Amane? Nic mi nie możesz zrobić, a la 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 la. Mighty Hit, tylko w kogo? W ciebie. To powinno ich zabić. Prawie. Ha! Okej, to nie było takie złe, jak podejrzewałem, ale cóż. Poziom to poziom. Magic Yin. Tak. Zamiast Blitzkriega. Bo to dostajemy półtorej magii, ale podwójny koszt czarów. Więc to się opłaca. Jeśli mamy tyrana. Jeśli mamy tyrana, to to się bardzo opłaca. A ja teraz nie mam tyrana, ale mam wystarczająco dużo many, żeby go zniszczyć. Przy czym Pazuzu nie ma już w ogóle many. Boże, Pazuzu, muszę cię wymienić na... A, i nie mogę fizycznie atakować. Okej, tego nie wiedziałem. Czyli nikt nie może fizycznie atakować. A. Tak, to może być problem. To może być problem.
Dobrze, powiedzmy sobie szczerze, nie wiedziałem, że to tak działa. Ej, ale zawsze można sobie się przekonać o tym, nie? Czyli załóżmy dwóch tyranów. To nie jest najgorsze. Tylko po prostu z Kishina trzeba zrezygnować wtedy. So strong. Tak, jeszcze jeden i jeszcze raz. Okej, chcesz popełnić samobójstwo, dziękuję ci. Wall. Holy Dance. Ice Dance. A, odbij sobie atak. Czemu nie? A, taktyka. Nie ma to jak dobra taktyka na trudną misję. Chociaż szczerze powiedziawszy nie jest aż tak trudna. Jeśli się chce iść prosto w Amanę, to tak, jest trudna wtedy, ale cóż. I teraz Remiel może być sfuzjowany przy użyciu Katedry Cieni. Nie mam zielonego pojęcia, na którym poziomie jest Remiel, ale przez jakiś czas nie będziemy mogli go sfuzjować, coś mi się wydaje. Tak, ale nie możemy wystartować, bo to nie jest najlepsze miejsce, bo pewnie tutaj będzie dużo Shomonkaiów zaraz. Ale cóż, no ja pomyślał o wszystkim i już przygotował wczoraj bezpieczne miejsce. I to jest przy Diet Building. O, tam jakieś czary ochronne nałożył na to. Jakieś kręgi. I tak, Diet Building Battle. Ale cóż, zobaczmy. Nowy demon na aukcji. Ciekawe, kto to jest. Przy okazji nie wiem, czy to było wcześniej, czy jeszcze wcześniej, ale Occult Auction. Ukano Mitama. Mitama może być dobrym wyborem. Ale zobaczmy. Tak, to... Słowa ciężkie, bardzo ciężkie. Ale tak czy siak to by było na tyle w tym odcinku z serii zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W następnym odcinku misja w Nagatacho, w Diet Building. Przy okazji zauważcie, jak podczas ostatniego dnia nie ma zbyt wielu rozmów. Tak. Więc następnego razu, pogromcy demonów.